A jak pan profesor widzi rozwiązanie tego problemu, jeśli sprawdzą się te doniesienia prasowe, jakoby pani Ewa Kopacz przyjęła już zobowiązanie Polski na przyjęcie 100 tysięcy uchodźców?
To jakieś bzdury są. Przepraszam, to kompletne bzdury. Jakieś, no, to
Ale gdzieś, jeżeli są te kwoty, panie profesorze, i 1,5 miliona ludzi jest w drodze, właśnie.
nie, ja przeczytałem to i po prostu pomyślałem sobie, że jakaś gazeta, jakiś nie wiem co, jakiś portal internetowy, bo nie wiem nawet skąd w sieci, no to w sieci, to też to dobrze świadczy o piśmie w sieci, że oni robią histerię.
Nie no, to w sieci napisało tygodnik w sieci.
Oni produkują świadomie histerię.
Ale jeżeli nie robią histerii, mają dobre informacje, to co wtedy?
Ale nie, ale proszę panią, no to jak powiemy, że dobra informacja jest taka, że za 5 minut spadnie bomba atomowa w Polsce, wyprodukowana w Rosji, oni pogłoszą taką informację, to my zareagujemy. Nie zareagujemy wtedy, kiedy sprawdzimy tę informację. To, że w sieci poda jakąś informację, nie jest dla mnie żadną wartością.
Zakładamy, że być może, tak? Ale jeśli powiedziałam, sprawdzi się,
Nie, nie. Nie, to w ogóle nieprawda. Moim zdaniem to jest typowe zagranie w sieci.
no ale panie profesorze,
W sieci jest pismem, które gra wyborczo i gra pod wybory. W jaki sposób w sieci wyobraża sobie zwycięstwo PiSu? W sieci wyobraża sobie zwycięstwo PiSu poprzez straszenie Ewą Kopacz. Ewa Kopacz straszy PiS-em i to jest gra w straszenie. Nie do wytrzymania. Z punktu widzenia logiki myślenia politycznego, z punktu widzenia przyszłości Polski, najgorsza taktyka z możliwych.
pan teraz oskarża tygodnik w sieci, a nie widzi pan tygodnika Newsweek, nie widzi pan polityki, wielu innych.
Ale ja nie mówię, czy ja nie mówię, no przepraszam bardzo, ja nie mówię, dlatego że o nim nie mówimy, prawda? Ja nie czytam Newsweeka, nie bardzo mnie to nie bardzo interesuje. Raz przeczytałem i byłem przerażony antysemickimi wystąpieniami w tym piśmie, prawda? Więc w tym sensie to, co napisała w sieci, jest po prostu nieprawdziwe. No. Jest zwyczajnie, moim zdaniem, samobójcze, powiedziałbym wręcz w wypadku w sieci. Podawanie informacji niesprawdzonych, najprawdopodobniej fałszywych, które brzmią absolutnie niedorzecznie, obniża wiarygodność gazety. I to, co robią w tej sytuacji bracia Karnowscy, jest moim zdaniem trochę mało celne.
Panie profesorze, to trzymajmy się faktów, o czym wiemy, że kwoty tej tymczasem podzielone, prawda, rozparcelowania czy tej relokacji uchodźców, no w Polski dotyczą tylko w niewielkim, prawda, zakresie, 7 tysięcy, ale jak przyjdą, tak, no to powiedzmy, że będzie 12 tysięcy, ale jak będzie do przekazania różnym krajom, prawda, już liczba 1,5 miliona uchodźców, to co?
To chodzi o nie, chodzi prawdopodobnie o 11 tysięcy, tak mi się wydaje. No. Ale co będziemy, no ale wie pani co, nie spekulujmy, co będzie. Problemem dla Europy nie jest problem relokacji poszczególnych uchodźców. Problemem dla Polski jest, dla Europy jest zamknięcie granic. Kontrola granic zewnętrznych. I to jest najważniejszy problem.
To znaczy, jeżeli my się dowiadujemy, że imigranci tak samo jak przez Grecję zaczynają iść przez Rosję do Norwegii, prawda? Czyli te bramy są słabe, nie trzymają tego. No to jest problem. To znaczy problemem jest to, co wymaga jakby po prostu zwykłej ludzkiej postawy, a nie uderzania w tą patriotyczno-narodową tromtadrację. To znaczy, no problemem jest kilka milionów ludzi. Połowa Syrii znajduje się poza swoimi domami. Połowa mieszkańców Syrii nie ma domu. Prawda? My musimy myśleć w kategoriach humanitarnych, a nie tylko w kategoriach narodowych.
Ale właśnie,
O cierpieniu ludzi. Przepraszam. To jest jedna z najbardziej dramatycznych historii, która się dzieje na naszych oczach, jak się działa podobna historia w Sudanie i wielu innych krajach.
myśląc o...
My nie możemy udawać, że tego nie ma. No.
Ale panie profesorze, jak...
Polska się nie zamyka na granicy. Polska musi myśleć szerzej.
Tak, ale jak myślimy o ludziach, to musimy też myśleć o tych Polakach, którzy się tak naturalnie po ludzku boją, tak? To wtedy...
Ale nie możemy jednej rzeczy robić, a w sieci to robi i tego ja nie lubię, prawda? I wielu polityków to robi. To znaczy podgrzewa atmosferę, straszy, wywołuje różnego rodzaju lęki i napięcia, prawda? Słyszę czasami w telewizji, nie wiem, posła Piłkę. Wygaduje głupstwa totalne, prawda? I ten poseł Piłka straszy, że już obowiązuje szariat w wielu miejscach w Europie. Kompletne kłamstwo. Kompletne kłamstwo. Ale on się mówi to i kłamie po to, żeby wzbudzić strach wśród Polaków. Nie znoszę tego. I nie znoszę tego.
To, ale
To znaczy, to jest traktowanie własnego domu, własnego kraju jako słabego.
panie profesorze,
Problemem dla Polski nie są imigranci. Problemem dla Polski to jest zła edukacja, bardzo niskie środki przeznaczone na kulturę i tu jest problem polskiej kultury.